Tutaj za protekcją załatwili
Proszę Państwa, kolejne przedwiośnie oczywiście zaistniało dzięki niezmordowanym naszym artystom plastykom, którzy po raz kolejny i zaskakująco na nowo swoimi pracami stworzyli niespotykany świat przedwiośnia, dlatego że co roku jest to inny świat, inna rzeczywistość malarska i wielu autorów, nawet koledzy, nawet przyjaciele na nowo rozpoznają poprzez kolejne prace. Przedwiośnie to doszło rzeczywiście dzięki wspólnemu wysiłkowi zarówno artystów, jak i kolejnym fundatorom nagród, bo jednak, co tu dużo mówić, w dzisiejszych czasach nagrody dla artystów pełnią szalenie ważne funkcje. I tą drogą wojewodom z Kielc, Radomia, Tarnobrzega, panu prezydentowi miasta Kielc, Muzeum Sztuki Współczesnej w Radomiu, Domu Środowisk Twórczych w Kielcach, Biuru Wystaw Artystycznych w Sandomierzu i Państwową Szkołą Sztuk Plastycznych w Kielcach. W sumie włącznie z naszą biura nagrodą mamy 9 nagród, które to nagrody jury przydzieliło, ale o czym za chwilę. Proszę Państwa, chciałbym jednak powrócić do samej idei przedwiośnia, ponieważ jest to 18. przedwiośnie, a więc już to jest ileś tam lat corocznych zmagań i jak każde przedwiośnie, tak i to zawsze nosi z sobą całą sferę kuluarowych Medalu, bo jak do tej pory od wielu, wielu przedwiośni właśnie w ten sposób też utrwalaliśmy pamięć o laureatach, żeby z brązu lane medale były jakąś taką wieczystą pamiątką. Bardzo proszę wobec tego o wręczenie pierwszej nagrody pana wojewody, nagrody fundowanej przez pana wojewoda kieleckiego dla pana Jacka Nowakowskiego z Kielc. Bardzo proszę o przyjęcie nagrody. Nagroda wojewody radomskiego przypadła panu Sławomirowi Mickowi. Bardzo proszę autora o przyjęcie. Nagroda prezydenta miasta Kielc przypadła panu Markowi Wawrze. Bardzo proszę autora. Pan Tadeusz Czarnecki otrzymuje nagrodę Muzeum Sztuki Współczesnej w Radomiu. Bardzo proszę autora. Naszą nagrodę BWA w Kielcach otrzymuje pan Ryszard Gancarz. Bardzo proszę. Nagrodę Domu Środowisk Twórczych w Kielcach otrzymuje pan Zbigniew Kamieński. Bardzo proszę autora o przyjęcie nagrody.
Sławomir Antoszewski otrzymuje nagrodę BWA w Sandomierzu. I pan Witold Kowalski otrzymuje nagrodę Państwowych Szkół Sztuk Plastycznych w Kielcach. Bardzo proszę autora. Serdecznie gratuluję wszystkim laureatom. Ja może podam skład jury, które przyznawał nagrodę. Jury przewodniczył pan Jacek Antoni Zieliński z Warszawy, a w składzie jury byli następujący artyści plastycy: Julian Raczko, Zbigniew Frączkiewicz, Stanisław Cukier, Stanisław Tabisz i Grzegorz Bernacki. Proszę Państwa, to byłoby tyle z mojej strony. Ja, jeśli można, prosić Pana Wojewodę o podzielenie się uwagami co do tej imprezy, a może pokrzepienie nas na przyszłość.
Ja nie będę się dzielił, proszę Państwa. Ja chciałem bardzo serdecznie pogratulować wszystkim laureatom, nie tylko panu Jackowi Nowakowskiemu, któremu wręczałem osobiście nagrodę wojewody kieleckiego, ale wszystkim tym, którzy zostali uhonorowani, wszystkim tym, którzy również tutaj wystawiają. Bardzo się cieszę, że to 18. przedwiośnie ja mogę być na tym 18. przedwiośniu gościem i mogę być widzem. Osiemnastka to jest taka fajna data, to jest pełnoletność, panie dyrektorze. Myślę też, że ona również trochę zobowiązuje. Człowiek pełnoletni ma o wiele większe prawa, ale też ma o wiele większe obowiązki. Myślę, że to przedwiośnie będzie dalej kontynuowane we własnej siedzibie. Mam nadzieję, że uda nam się to zrobić w najbliższym czasie. I myślę, że jeszcze będziemy wielokrotnie przeżywali tutaj wiele twórczych radości, niepokojów i dyskusji artystycznych. Gratuluję jeszcze raz i dziękuję bardzo. A teraz oglądnijmy teraz
Serdecznie dziękuję panu wojewodzie, że po prostu przewiduje, że jednak ta batalia o galerię zakończy się sukcesem. I dziękuję za tyle, co pan wojewoda zrobił, że jest to nadzieja bardzo bliska, że będziemy we własnej siedzibie, bo to jest takie hasło w tej chwili bardzo popularne, bardzo modne, że wszyscy chcą być u siebie, byśmy też chcemy.
No zwłaszcza jak ktoś jest pełnoletni, proszę pana, to już wypada, żeby był u siebie.
No właśnie, właśnie. Dziękujemy bardzo i bardzo dziękujemy wszystkim fundatorom i zapraszamy do zwiedzenia i zapraszamy do dalszego wspierania naszej działalności, czym kto może.
Tak,
Ale zaraz, ale to mogło być trochę inaczej potraktowane od tego.
Patrzone, pęcherz
Czysty realizm. Ale to mogło być, bo patrzył z boku, ja patrzę trochę inaczej.
Nie, z punktu widzenia murarskiego jest.
Fachowiec nigdy nie patrzy z punktu.
Weźmy coś, mam jakieś nosimy, jakieś talerze, jakieś coś.
Jemu trochę
Trochę się tutaj omskło się troszkę.
Tak. Tak, ale no, musimy też preparować, żeby to...
To ja
Tak.
A co ona
Tak.
Jak na weselu.
Bo to samo ładne jest to. To zawsze te detale.
O tym się nie omawiało. To się
Ale patrz jak
tylko wygląda.
A ty wiesz? A ty wiesz?
I do naczynia, żeby <laughs> młodzież z tego pić. A tak, to drugie będzie dostanie. I tu, i tu, i tam piaskownica mamy.